Witajcie, moi drodzy, w ósmym odcinku serii poradników, w której przyglądamy się bliżej możliwościom środowiska ComfyUI. Dziś pokażę Wam, jak wykorzystać model WAN 2.1 w połączeniu z lekkimi modelami LoRA, aby uzyskać dostęp do popularnych efektów, które możecie zobaczyć na mediach społecznościowych, takich jak squish, inflate, crush, rotate i inne. Opowiem, skąd pobrać niezbędne modele, jak je wdrożyć w środowisku oraz gdzie znaleźć odpowiedni workflow. Gotowi? No to zaczynamy. Zacznijmy od przepływu pracy. Gotowy workflow możecie pobrać bezpośrednio z mojego Patreona. Wszystkie materiały, które tam udostępniam, są darmowe. Wystarczy jedynie zasubskrybować mój profil, aby mieć do nich dostęp. Po pobraniu przeciągamy workflow na przestrzeń roboczą płótna. Przy pierwszym uruchomieniu może pojawić się komunikat o brakujących węzłach. W takim przypadku przejdźcie do menadżera, wybierzcie zakładkę Install Missing Custom Nodes i pobierzcie oraz zainstalujcie wszystkie brakujące elementy. Nie zapomnijcie zrestartować środowiska po zakończeniu tego procesu. Teraz przyjrzyjmy się przepływowi pracy. Na początek zwróćcie uwagę na informacje zawarte w notatkach. W pierwszej notatce, w punkcie drugim, znajdziecie listę wszystkich niezbędnych elementów, które należy pobrać i umieścić w odpowiednich folderach. Są one kluczowe do prawidłowego działania tego przepływu pracy. W kolejnym punkcie podałam linki do modeli LoRA. Możecie przejść na stronę i wybrać dowolny z efektów, który Was interesuje. Jest ich kilkadziesiąt, więc jest z czego wybierać. Po kliknięciu na wybrany efekt otworzy się osobna strona z przykładami jego działania. Znajdziecie tu również informacje o tym, jakiego prompta użyć, aby uzyskać dany efekt generowania oraz link do pobrania pliku LoRA. Na potrzeby prezentacji wybrałam 5 różnych efektów, które za chwilę Wam przedstawię. Jeśli będziecie potrzebować dodatkowych informacji, w punkcie czwartym umieściłam linki do wszystkich wykorzystanych dziś efektów. Znajdziecie tam nie tylko przydatne wskazówki, jak przygotować prompt i jakie słowa kluczowe w nim uwzględnić, ale także przykłady generowania i możliwość bezpośredniego pobrania modelu. Dodatkowo w drugiej notatce znajdziecie informacje o rekomendowanych ustawieniach, takich jak rozdzielczość generowanych filmów, optymalna wartość parametru steps czy zalecana wartość dla CFG. Musicie wiedzieć, że ten workflow składa się z 5 identycznych modułów, a raczej grup, które różnią się od siebie jedynie zastosowanym modelem LoRA oraz specjalnie dostosowanym do niego promptem.
Pozostałe elementy i parametry we wszystkich grupach są obecnie identyczne. Omówmy teraz przykładową grupę, która wykorzystuje model LoRA umożliwiający uzyskanie efektu obracania na wprowadzonej grafice. Na samej górze umieściłam notatkę z informacją, jak skonstruować przykładowego prompta. W miejscu oznaczonym jako obiekt należy wprowadzić opis tego, co znajduje się na waszym obrazie. Może to być kobieta, mężczyzna, potrawa czy postać 2D. Pamiętajcie, aby zawsze dodawać do waszego opisu słowa wyzwalające, w tym wypadku rotation 360 degrees rotation. Przejdźmy dalej. W węźle Load LoRA należy załadować model odpowiedzialny za konkretny efekt, w tym wypadku efekt obracania. Następnie w zaznaczonych nodach wprowadzamy kolejno odpowiedni model dyfuzyjny, encoder tekstu, model ClipVision i wariacyjny autoencoder. Linki do plików, które należy pobrać wraz z informacją, gdzie je zamieścić, dostępne są w notatce. Kiedy to mamy już zrobione, możemy wybrać i wprowadzić interesujące nas zdjęcie w polu Load Image. Parametry dla KSamplera ustawiam zgodnie z wytycznymi z notatki. Steps ustawiam na 30, CFG na 6, dodatkowo wartość w polu Control After Generate ustawiam na Fixed. Chcę, aby wartość ziarna była stała, w razie gdybym potrzebowała wprowadzić drobne zmiany w ustawieniach czy prompcie. Następnie wartość klatek w węźle Wan Image to Video ustawiam na 81. Przy 16 klatkach na sekundę uzyskam nagranie trwające 5 sekund. Ustawienia szerokości, width i wysokości, height, pozostawiam na wartościach domyślnych. Przy takiej konfiguracji średni czas generowania nie powinien przekroczyć 16 minut. Następnie wprowadzam prompt i klikam Run. Teraz wystarczy poczekać na wynik. Jak widzicie, otrzymaliśmy dokładnie to, czego chcieliśmy. Nasza postać obraca się płynnie, bez żadnych artefaktów czy błędów. Sprawdzając konsolę, możecie zobaczyć, że czas generowania, zgodnie z założeniami, wyniósł około 16 minut. Jeśli zastanawiacie się, jak można wykorzystać ten efekt, to poza jego walorami wizualnymi świetnie nadaje się do tworzenia spójnych postaci. Generujecie grafikę z wybraną postacią, stosujecie na niej ten efekt i otrzymujecie widok w 360 stopniach. Jak to wykorzystać? Pokażę Wam w jednym z kolejnych materiałów. Przeprowadzę teraz generowanie dla pozostałych efektów LoRA i wrócę do Was z gotowymi wynikami. Proces generowania dobiegł końca. Zajęło to nieco ponad godzinę. Przyjrzyjmy się teraz rezultatom. Jednym z moich ulubionych efektów jest zdecydowanie zgniatanie. Jest w nim coś niesamowicie satysfakcjonującego i kojącego. Mogłabym oglądać to bez końca.
Kolejny efekt, który robi na mnie ogromne wrażenie, to przemiana postaci w Super Saiyanina. Seria Dragon Ball nie jest mi obca, więc gdy patrzę na ten efekt, ogarnia mnie nostalgia i wracają wspomnienia z czasów, gdy po powrocie ze szkoły siadałam przed telewizorem, włączałam RTL 7 i z niecierpliwością czekałam na godzinę 16, żeby obejrzeć kolejny odcinek. Mamy też efekt krojonego ciasta i miażdżenia. Oba wyglądają świetnie i równie satysfakcjonująco. Pamiętajcie, że dzisiejsze przykłady to tylko kilka z puli kilkudziesięciu dostępnych efektów. Sposób implementacji pozostałych jest identyczny, więc jeśli zechcecie przetestować inne efekty, poradzicie sobie z ich wdrożeniem bez żadnego problemu. Na koniec chciałabym pokazać Wam, jak w kilka chwil samodzielnie przygotować taki przepływ pracy. Najpierw przechodzimy do zakładki Workflow i wybieramy opcję Browse Templates. W menu klikamy na kategorię Wideo i wyszukujemy przepływ pracy o nazwie WAN 2.1 Image to Video. Po dodaniu go na płótno wystarczy dodać brakujący węzeł Load LoRA. W tym celu klikamy dwukrotnie lewym przyciskiem myszy, wyszukujemy interesujący nas węzeł i dodajemy go. Następnie pozostaje tylko odpowiednio go podłączyć. Ponieważ wszystkie wejścia i wyjścia są wyraźnie opisane, wystarczy połączyć je tak, jak pokazuję to teraz. Na koniec możecie uporządkować swój workflow, zmienić kolory węzłów lub dodać grupy. Wszystko zależy od Waszej wizji. To wszystko na dzisiaj. Jeśli ten poradnik okazał się dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam mnóstwo frajdy przy tworzeniu i testowaniu efektów i do zobaczenia w następnym odcinku.